Witam Cię, Tadeusz.
Witam serdecznie.
Tadeusz Pasieczny. Od kiedy my się znamy?
Jak sięgam pamięcią, od 3 lat, jak zakładaliśmy Stowarzyszenie Obywatelski Samorząd, tam po raz pierwszy zobaczyliśmy się.
To już 3 lata szybko minęło.
3 lata i 3 lata pięknie się poznajemy i działamy w jednym kierunku.
A nasze stowarzyszenie? Bo mogę powiedzieć, że to jest nasze.
Tak, tak.
Teraz była gdzieś rocznica.
W maju będzie 3 lata, trzyletnie stowarzyszenie jest nasze, bo wspólnie żeśmy go zakładali.
No i właśnie, Tadeusz, dlaczego startujesz jako kandydat na wójta gminy Łańcut? Jak to się stało, że któregoś dnia Tadeusz Pasieczny wstał? Czy rzeczywiście wstał, czy to była taka chwila i pomyślał sobie, będę ubiegał się o fotel wójta gminy Łańcut.
Wróćmy do początku stowarzyszenia. Ostatnia, na szczęście mijająca kadencja, jak się rozpoczęła, to kilka osób zobaczyło, że to idzie w innym kierunku niż my mamy wpojoną samorządność. I wtedy postanowiliśmy, że albo działamy i chcemy to zmienić, przywrócić tą samorządność ludziom, albo dajemy sobie spokój i będziemy biernie tylko obserwować.
Mhm.
Dnia, kiedy postanowiłem zostać wójtem, nie pamiętam, bo tak naprawdę chyba nie było tego dnia. Pamiętasz, jak zakładaliśmy stowarzyszenie?
Mhm. Pamiętam, było nas dosłownie, ile nas tam było osób?
Kilkanaście osób, a miało być tylko 9.
Mhm.
To było pierwsze zaskoczenie, że przyszło więcej osób i każdy był zainteresowany.
Mhm. Mhm.
Potem jak zaczęliśmy działać wspólnie, to coraz więcej osób zaczęło się do nas przekonywać. Nie tyle do nas, co do naszej działalności. I był taki moment, pewnie z 1,5 roku temu, gdzie zaczęliśmy myśleć na poważnie o tym, żeby mieć realny wpływ. Nie wiem, czy pamiętasz, co ja wtedy powiedziałem.
Oj, wiele rzeczy padało, wiesz co, tak jak ty mówisz, no ja też byłam jedną z osób, która któregoś dnia wstała, powiedziała, no nie godzę się na te rzeczy, które się zaczęły dziać i myślę, że ciebie też to bardzo, bardzo cię tak kolokwialnie powiem ruszyło.
I wtedy powiedzieliśmy sobie, że jeżeli mamy na poważnie coś zmieniać, to zbierzmy ludzi, wspólnie zadecydujemy, kto będzie kandydatem na wójta, kto będzie startował do rady, no a potem to się już potoczyło dalej.
I stało się.
Stowarzyszenie, ludzie ze stowarzyszenia orzekli, że ja będę najlepszym kandydatem na wójta. Skoro się powiedziało A, więc stawiamy kolejne kroki.
Ja muszę coś powiedzieć, Tadeusz, jak ja Cię poznałam, to ja po prostu nie wiedziałam, co o Tobie myśleć, bo wiesz, no gdzieś tam przewijało mi się Tadeusz Pasieczny, no przez chwilę nawet byłeś bardzo medialny. Tak, było bardzo głośno o Tobie, aczkolwiek chyba nie bardzo byłeś zadowolony z tego, jak to w ogóle, jaka to sytuacja była. I tak się zastanawiałam, kim jest ten człowiek. Na początku wydawało mi się, że no nie wiem, no taki, no widać przede wszystkim profesjonalizm, ale jakim jesteś człowiekiem. I wiesz co, to chyba najlepsza rzecz, że mogłam Cię bliżej poznać. Mogłam Cię poznać jako człowieka, który jest bardzo wyczulony na krzywdę innych, który ma niesamowite poczucie humoru. Słuchajcie, moi drodzy, Tadeusz Pasieczny <laughs> ma niesamowite poczucie humoru. Jest człowiekiem bardzo ciepłym. Myślę, że masz wszystkie predyspozycje na dobrego wójta i nasza gmina zasługuje na to, co najlepsze, a zasługuje na to, żeby być dobrze zarządzana, żeby być słuchana. No właśnie z tym słuchaniem. No, rozmawiamy wiele, wiele razy z tym słuchaniem, no bo ty jesteś mieszkańcem Albigowej, ja jestem mieszkańcem Głuchowa. Ty też masz takie przekonanie, że nie jesteśmy słuchani, albo przynajmniej nie do końca jesteśmy słuchani.
Dotknęłaś klucz problemu. Pytanie, dlaczego startuję, to trochę się z tym wiąże. Musimy przywrócić samorządność ludziom. Ludzie powinni mieć wpływ na to, co dzieje się w ich okolicy, a niestety ostatnia kadencja pokazuje, że obecny samorząd to raczej teatr jednego aktora. Tak jak ty mnie poznałaś, to jest właśnie piękne, że my działając, rozmawiając, możemy poznać siebie, poznać problemy, możemy wymienić się rozwiązaniami i iść do przodu. I w takiej sytuacji działa samorząd. Każdy wnosi coś dobrego, każdy człowiek wnosi coś dobrego. Przy czym niektórzy mówią, że jeden przy wejściu, drugi przy wyjściu.
Słyszałam to. Dobre. I to właśnie mówiłam o tym poczuciu humoru.
Nie.
O tym poczuciu humoru, Tadeusz. Uwielbiam Twoje poczucie humoru, a przy tym niesamowitą też masz pokorę.
Ale na pewno, i tu mówię całkiem poważnie, na pewno każdy człowiek zasługuje na szacunek. Nie wolno człowieka publicznie zniesławiać, nie wolno publicznie oskarżać, dopóki się nie ma dowodów.
Zdecydowanie.
I to było też jednym z powodów, dla których myśmy się zrzeszyli.
Chcemy to zmienić, chcemy zmienić działanie społeczne w naszej gminie. Mam nadzieję, że nam się wspólnie uda.
To wcześniej, to co powiedziałam, że stałeś się medialny, to właśnie było to, że byłeś zniesławiony, poczułeś się dotknięty zupełnie niesprawiedliwie. Myślę, że nie tylko ty, wiele osób w gminie tego doświadczyło. I to też przyświecało naszemu stowarzyszeniu. Zobacz, jak my jesteśmy różni, ile u nas jest takich różnych opinii, a mimo to tworzymy niesamowity zespół, zgrany. To, co widać. Jeździmy teraz, bierzemy udział w spotkaniach wiejskich. Wspaniale nas prezentujesz. Widzę, jak mieszkańcy odbierają Ciebie przede wszystkim. I rzeczywiście widzą, że takiego wójta chcieliby mieć. Także drodzy mieszkańcy gminy Łańcut, macie możliwość zadecydowania 7 kwietnia. Całym sercem popieram Tadeusza Pasiecznego. Nie tylko ja, ale ogromna, ogromna rzesza ludzi, która mu zaufała, ponieważ jest to człowiek wielki, wielki profesjonalista z kręgosłupem moralnym, którego tak naprawdę dzisiaj nam potrzeba. Człowieka, który szanuje ludzi, szanuje opinie, przeróżne opinie. No i to jest najlepszy kandydat na wójta gminy Łańcut.
Beatko, to nie jest tak, że jeden człowiek wszystko naprawi albo wszystko zmieni. Mówisz o zebraniach wiejskich, o spotkaniach. To prawda, że ja rozpoczynam i prezentuję, ale mamy, wiesz dobrze, świetny, zgrany zespół. Różnimy się między sobą, nikt nie pyta nikogo o preferencje polityczne. Natomiast na każdym spotkaniu powtarzam, że chcemy samorządu przyjaznego, otwartego i transparentnego. Samorząd tworzymy my, mieszkańcy. Można budować mnóstwo dróg, można budować piękne mosty, ale jak nie zbudujemy mostów między ludźmi, to już nie jest samorząd. I na tym polega ta różnica, którą my chcemy wnieść. Chcemy być otwarci, nie chcemy nikogo wykluczać, chcemy dawać informację publiczną na bieżąco i wiemy, jak to zrobić. To moje 25-letnie doświadczenie pracy w samorządzie to jest rzecz niebywała. Żadne studia tego nie nauczą. Zobaczyć, jak funkcjonuje jeden samorząd, drugi, zobaczyć, jak funkcjonuje starostwo powiatowe. Kontakty w Związku Powiatów Polskich, gdzie rozmawiamy z różnymi samorządami, to jest coś pięknego. Więc skoro mam tę wiedzę, to doświadczenie, to szkoda tego zamykać dla siebie. Stwórzmy razem zespół, rozwijmy nasz samorząd.
No dokładnie, 25 lat mówiłeś, prawda? No to powiedz, Tadeusz, jakie stanowisko zajmujesz, co robisz, no bo ludzi to interesuje, co robisz na co dzień?
W tej chwili jestem w starostwie powiatowym w Łańcucie. Jestem naczelnikiem Wydziału Edukacji i Spraw Społecznych. Tu nie ma tylko samej edukacji, ale jest już szersza działalność.
Mhm.
Natomiast bardzo ciekawe było moje doświadczenie początkowych lat zatrudnienia, bo kiedy w 1998 roku przyszedłem do pracy, to zaczynałem od najniższego stanowiska urzędniczego i tak po kolei, po kolei, po kolei piąłem się. Byłem przez moment dyrektorem Centrum Oświaty, no i potem niestety odszedłem, a raczej zostałem zwolniony, będąc precyzyjnym, i właśnie po tym zwolnieniu poznałem organizację kilku innych urzędów. W tej chwili, będąc naczelnikiem, też muszę podejmować trudne decyzje, ale najpiękniejsze jest to, że mogę budować zespół wspaniałych ludzi. W wydziale naprawdę pięknie się dogadujemy, działamy razem w starostwie z innymi wydziałami. Potrafimy znaleźć wspólny mianownik i dojść do porozumienia.
Czyli tak naprawdę to, co ty mówisz, to pokazuje, że jeden człowiek nie jest w stanie niczego zrobić, prawda? I to jest ta pokora, której w gminie Łańcut teraz bardzo brakuje. To, że jeden człowiek nie jest w stanie wszystkiego zrobić, a potrzebuje sztabu ludzi. No bo jak ty to widzisz?
To jest prawda, że jeden człowiek nie jest w stanie wszystkiego zrobić, ale musi być jeden człowiek, który potrafi zachęcić innych. I to jest rola właśnie osoby zarządzającej. Dla mnie samorząd to nie rządzenie. Samorząd to zarządzanie. I od tego władcy, tego zarządzającego zależy, czy będzie chciał budować zespół i rozmawiać z innymi, czy będzie dążył w kierunku autorytarnym i po prostu rządzić. Wszyscy inni mają się podporządkować. Ja uważam, że tak nie powinno być. Samorząd tworzymy my, każdy wnosi coś dobrego i to, że jeden człowiek nie jest w stanie wszystkiego zrobić, to prawda, ale ten jeden człowiek musi rozpocząć budowanie wspólnoty, musi rozpocząć budowanie zespołu i pilnować, żeby ten mechanizm działał, czyli żeby każdy robił swoje.
Tadeusz, opisałeś wspaniałe cechy lidera, bo lider nie pokazuje palcem, tylko zaczyna sam działać, licząc na to, że reszta pójdzie za nim. I to są cechy dobrego lidera. Także Tadeusz,
Dziękuję, że jesteśmy razem.
<laughs> dziękuję i do zobaczenia 7 kwietnia. Moi drodzy, myślę, że czas na zmiany. Jeżeli chcecie lidera, człowieka, który wie, w jakim kierunku ma iść ta gmina, głosujcie na Tadeusza Pasiecznego, kandydata na wójta gminy Łańcut.